Macie w domu kurę.
Akcja, pelvis akcja w łokach.
Oczywiście kura po jakimś czasie zaczyna uciekać z domu.
Jeszcze do tego facet gwiazda, który tańczy.
To trzeba ją zamknąć. Zamykacie ją do więzienia. I sobie idziecie. Następnego dnia idziecie dać jedzenie kurze. Nie ma kury. Wracacie do kuchni. A kura ukradła wam V R. Złościcie się na kurę. Tymczasowe. Tymczasowa kura. <clears throat> Wy. A. Wstajecie. Widzicie, że kura znowu was próbuje zaatakować. A nagle słyszycie kogoś kroki. A to Królik Man. Królik Man uderza kurę. Kura traci przytomność. Dobra. Chcecie się zemścić na kurze. Więc robicie z niej nuggets. Właśnie wam dałem poradnik, jak pozbyć się waszej kury. No to widzimy się w kolejnym. Ja sobie zaraz zjem pyszne nuggets.